Cześć, dzień dobry. Dobry wieczór, być może. 12 czerwca dzisiaj 2025 roku. Jest czwartek. Święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Posłuchajmy dzisiejszych czytań. Czytanie z księgi proroka Izajasza. W roku śmierci króla Ozjasza ujrzałem Pana zasiadającego na wysokim i wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełniał świątynię. Serafiny stały ponad nim, każdy z nich miał po 6 skrzydeł. Dwoma zakrywał swą twarz, dwoma okrywał swoje nogi, a dwoma latał. I wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan Zastępów. Cała ziemia pełna jest Jego chwały. Od głosu tego, który wołał, zadrgały futryny drzwi, a świątynia napełniła się dymem. I usłyszałem głos Pana mówiącego: Kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem: Oto ja, poślij mnie. Mamy też dzisiaj do wyboru drugie czytanie, to znaczy drugie pierwsze czytanie, więc posłuchajmy. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, przystało Bogu, dla którego wszystko i przez którego wszystko istnieje, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienia. Tak bowiem ten, który uświęca, jak ci, którzy mają być uświęceni, od jednego wszyscy pochodzą. Z tej to przyczyny nie wstydzi się nazywać ich braćmi swymi, mówiąc: Oznajmię imię Twoje braciom moim, pośrodku zgromadzenia będę Cię wychwalał. I znowu, ufność w nim pokładać będę. I znowu, oto ja i dzieci moje, które mi dał Bóg. Ponieważ zaś dzieci mają udział we krwi i w ciele, dlatego i on także bez żadnej różnicy otrzymał w nich udział, aby przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli, byli niewoli.
Zaiste bowiem nie aniołów przygarnia, ale przygarnia potomstwo Abrahamowe. Dlatego musiał się upodobnić pod każdym względem do braci, aby stał się miłosiernym i wiernym arcykapłanem w tym, co się odnosi do Boga, dla przebłagania za grzechy ludu. Przez to bowiem, co sam wycierpiał poddany próbie, może przyjść z pomocą tym, którzy jej podlegają. Psalm responsoryjny. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Pan pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Alleluja, alleluja, alleluja. Pokropię was czystą wodą i dam wam serca nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał ŻycieWieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie.
Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty we mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Nadal w kontekście naszego pędzenia przez świat, słowa psalmu bardzo wybijają się na pierwszy plan. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Właściwie tylko tyle wystarczy, a cały ten psalm jest pełen miłości i obfitości Bożej łaski dla człowieka. Zatrzymaj się. Powiedz Bogu: jestem. Usłysz to, jak On do ciebie mówi, że wszystkim się zajmie. Ty rób swoje, lecz pozwól działać Bogu. Nie lękaj się. Nie drżyj, że coś ucieknie, że coś przegapisz. Bóg napełnia twój kielich po brzegi. Stół dla ciebie zastawia. Bóg jako twój sługa, jako twój przyjaciel. Bóg, który się nie wywyższa, lecz w sposób najmiłośniejszy przychodzi do ciebie i mówi, że cudownie, że jesteś.
Pozwól sobie na tę bliskość, na to spotkanie. Nie ma niczego, tylko Ty i Jezus. Jego wzrok na Tobie, Jego uśmiech jest przy Tobie, tak jak Twój oddech towarzyszy Ci w każdej sekundzie Twojego życia. Błogosławię Ci, byś dzisiaj umiała, umiał przyjąć tę obfitość. Spróbuj też wyrazić wdzięczność za to, co dzisiejszego dnia przydarzyło Ci się. Dostrzec w tych może mniej komfortowych sytuacjach jakąś szansę na coś nowego. Błogosławię Ci. Pozostań tutaj tak długo, jak potrzebujesz. Miło, że jesteś. Do jutra.